Comarch E R P Optima to zaawansowany system, który rewolucjonizuje sposób zarządzania finansami w przedsiębiorstwach, szczególnie dzięki funkcjonalności automatycznego generowania raportów cash flow. Dlaczego raporty te są tak istotne dla nowoczesnego biznesu? Przede wszystkim dostarczają kluczowych informacji o kondycji finansowej firmy. Pozwalają na monitorowanie bieżącej płynności finansowej, planowanie przyszłych inwestycji, identyfikację potencjalnych problemów finansowych oraz optymalizację zarządzania kapitałem obrotowym. W ramach systemu Comarch E R P Optima moduł Kasa/Bank oferuje szeroki wachlarz funkcji, które znacznie ułatwiają generowanie raportów cash flow. Zanurzenie się w ewidencję wpływów i wydatków za pomocą tego modułu umożliwia szczegółowe rejestrowanie wszystkich transakcji finansowych, co sprzyja dokładnemu monitorowaniu sytuacji finansowej firmy. Dzięki analizie historycznej i prognozowaniu przedsiębiorstwa mogą planować na przyszłość z większą pewnością. Funkcja preliminarza płatności w tym module pozwala na efektywne planowanie przyszłych wpływów i wydatków. Umożliwia uwzględnienie terminów spłat należności, zobowiązań, a nawet podatków czy rat kredytów, co jest niezwykle przydatne w codziennym zarządzaniu finansami. Automatyczne generowanie raportów stanowi kolejną istotną funkcję, która znacząco przyspiesza proces raportowania. Zautomatyzowany proces generowania raportów cash flow w Comarch E R P Optima przebiega w kilku kluczowych etapach. Kluczowym krokiem jest prawidłowa konfiguracja rejestrów kasowych oraz bankowych. Po otwarciu raportów system automatycznie rejestruje wszystkie transakcje, a na podstawie zgromadzonych danych generuje raporty cash flow. Wygenerowane raporty są nieocenione dla kadry zarządzającej, która może je analizować w celu podejmowania strategicznych decyzji finansowych. Korzyści płynące z automatyzacji generowania raportów cash flow są liczne. Przede wszystkim oszczędzamy czas, eliminując ręczne tworzenie raportów. Automatyzacja minimalizuje również ryzyko błędów, co przekłada się na większą dokładność danych. Regularne, automatyczne raporty ułatwiają także identyfikację długoterminowych trendów oraz wspierają proces podejmowania istotnych decyzji biznesowych. W praktyce automatycznie generowane raporty cash flow mogą być wykorzystywane w różnych obszarach zarządzania finansami. Umożliwiają efektywne planowanie budżetu, zarządzanie płynnością, a nawet negocjacje z kontrahentami, gdzie rzetelne dane o przepływach pieniężnych mogą okazać się nieocenionym argumentem.
Analiza przepływów pieniężnych daje także możliwość dokładniejszej oceny rentowności projektów czy linii produktowych. Podsumowując, automatyczne generowanie raportów cash flow w Comarch E R P Optima to niezwykle potężne narzędzie, które wspiera efektywne zarządzanie finansami w firmie. Szybki dostęp do aktualnych danych pozwala na podejmowanie bardziej świadomych decyzji, optymalizację przepływów pieniężnych i skuteczne planowanie. W dobie cyfrowej transformacji inwestycja w automatyzację procesów finansowych nie jest luksusem, ale koniecznością. Jeśli poszukujesz profesjonalnych rozwiązań, które poprawią kondycję finansową Twojej firmy, warto rozważyć współpracę z doświadczonym zespołem specjalistów z neoSmart. Chcesz wiedzieć więcej? Szukasz innych rozwiązań przyspieszających i automatyzujących codzienne zadania? Zapraszamy na bezpłatną analizę, prezentację rozwiązań. Zapraszamy do neoSmart.